tvPodkarpacie.pl.
Święto myślistwa i łowiectwa. Doskonała okazja do spotkania i wymiany doświadczeń. Kuchnia, która zachwyciła już niejedno podniebienie. Klimat lasu, klimat regionu. W Zagórzu już po raz 18. odbyło się coroczne rykowisko. Tym razem jednak nie galicyjskie, a karpackie.
Jest to nie tylko zmiana nazwy, ale również wprowadzenie zupełnie nowych elementów związanych z edukacją, związanych ze zdrowym żywieniem. Będzie dzięki środkom od Marszałka Województwa Podkarpackiego promocja żywności. Tutaj za naszymi plecami różne ekipy z różnych kół łowieckich, również Słowacy, ważą gulasz. Ten gulasz będzie do degustacji dla mieszkańców. Również przygotowano inne smakołyki, potrawy z dziczyzny, tak aby promować zdrową żywność, promować zdrowy tryb życia, ciekawe konkursy dla młodzieży. Myślę, że wszyscy powinni być zadowoleni.
Ja dzisiaj jestem bardzo pozytywnie podbudowany jedną rzeczą. Tutaj szanowny pan redaktor widzi tłumy ludzi, masę ludzi, przekrój wieku od dzieci po ludzi starszych, bardzo dużo młodzieży. Tutaj się przewija parę tysięcy ludzi na dzisiejszej imprezie 18. Rykowisku Karpackim. A formuła dwudniowa też się przyjęła, dlatego że chcieliśmy pokazać, że ludzie lasu to są ludzie wspaniali, którzy w trudnych czasach dla Rzeczpospolitej, w okresie nawet II wojny światowej, w okresie międzywojennej zapisali się wspaniałymi zgłoskami. I stąd ten pomysł, ażeby odbyć również tą dwudniową formułę imprezy. W ubiegłym roku byłem troszeczkę już zdegustowany, bo widziałem, że jakby trzeba wprowadzić nowe tchnienie, nowego ducha w tą imprezę. I właśnie chyba to, co zobaczyłem w maju, przebywając na otwarciu sezonu gulaszowego na Słowacji, to mi podbudowało, dało mi jakieś siły. Udało mi się przeprowadzić tą formułę. I to jest coś, co ludzi zaczyna interesować. I ta impreza odżyła na nowo.
Jest to wydarzenie, które bardzo łączy ludzi, łączy miejscową społeczność, łączy turystów i łączy myśliwych, związki łowieckie, które to wydarzenie przygotowują. Tak, jest to niebanalna impreza, jest to jedyna w swoim rodzaju. Dzięki tej imprezie, temu wydarzeniu my możemy poznawać różne zwyczaje łowieckie, bardzo bogatą kulturę łowiecką, zarówno tą kulinarną, jak i tą obrzędową. Ja troszkę gustuję w kuchni myśliwskiej, w dziczyźnie, ale to Dlatego, że mój mąż jest również właśnie myśliwym. Ja osobiście to najbardziej lubię pasztety. <laughs> One są takie wyjątkowo smaczne, jeżeli się je przygotuje z dziczyzny.
Podczas rykowiska odbyły się historyczne, bo pierwsze w Zagórzu, międzynarodowe zawody w warzeniu gulaszu. Podstawowym składnikiem oczywiście dziczyzna.
Widzę, że konkurencję mam czysto męską, także poprzeczka <laughs> zawieszona wysoko. Ale może coś mi się uda.
Jest coś takiego specjalnego, co dodaje takiej pikanterii gulaszowi. Czym będzie smaczniejszy od innych?
Pikanterii gulaszowi? No na pewno dlatego, że robię go ja, reszta to tylko panowie, oni nie są tacy ładni. <laughs>
Nie mogło zabraknąć prezentacji psów używanych do polowań. Bezkonkurencyjny okazał się pan Grzegorz Głód z koła łowieckiego Zacisze Krosno i jego dwa wyżły węgierskie.
Są to psy do polowania na ptactwo, charakteryzują się szybką pracą, szerokim przekładaniem pola, jak również bardzo dobrym kontaktem z przewodnikiem. Również te psy są używane do poszukiwania postrzałków, bardzo ładnie pracują na farbie, na zimnym tropie. Zaczyna się okres szkolenia mniej więcej w 6. miesiącu, a trwa czasami nawet 2 lata. Ale przeważnie kończy się to w wieku 8 miesięcy. Jak jest pojętny pies, to szybciej.
Szukaj! Szukaj dalej!
Bierze w zęby i wyrywa ziemię.
Szukaj! Bierz to! Bierz, szukaj to dalej! Szukaj to dalej! Szukaj to dalej!
Ogromnym zainteresowaniem licznie zgromadzonej publiczności na zagórskim Zakuciu cieszył się pokaz ptaków łowczych.
Mamy jastrzębia Harrisa, myszołowa i pustułki i sowy puchacza, płomykówkę i pójćkę.
Teraz na rękach.
Puchacz Zbyszek.
Specjalizuje się w polowaniach na co?
Może złapać nawet sarnę, chociaż zazwyczaj w naturze będzie polował na króliki zające. Zbysio dosyć szybko doszedł do formy i po miesiącu, dwóch już fajnie latał nam na rękawice. Ptak dostaje jedzenie za każdą rzecz, którą zrobi i zawsze kończymy trening pozytywnym jakimś czynnikiem.
Układanie ptaka nie jest aż to tak bardzo trudną sprawą.
Lecz systematyka, przede wszystkim dużo pracy, codziennej pracy z ptakiem, a tak to nie jest to bardzo trudne. Układanie ptaka trwa od 14 do 20 dni, tylko później trzeba systematycznie z ptakiem pracować dzień na dzień, tydzień na tydzień, miesiąc na miesiąc, rok na rok.
Przy Julce będziecie widzieli pierwsza rzecz, jaka się rzuci w oczy, to serduszko na głowie. Dzieciaki się zastanowią, do czego służy takie serduszko. Spójrzcie, jak wyglądają szpony. Tutaj znowu mamy bardzo dużo tych szczeciniastych piór przy dziobie. Oczy, jak zobaczycie, są bardzo ciemnobrązowe, z daleka wyglądają, jakby były czarne. Świadczy to o tym, że tutaj aktywność przypada przede wszystkim na godziny między 24 a 2 w nocy, czyli jest to sowa typowo nocna. Jak myślicie, cóż to jest za ptak? Nie orzeł, nie sokół, nie jastrząb, myszołów. Moi drodzy, ten ptaszek to jest myszołów. Jest to samica, ale tak naprawdę jest to mała samica. Nasza mini waży 900 gramów. Największe samice mogą ważyć nawet 1,2 kg. Rozpiętość skrzydeł, już Janek? Rozpiętość skrzydeł około 1,40 m. Popatrzcie, jak wygląda dziób. U sów dziób był od razu zakrzywiony. Tak samo jest u sokołów. U wszystkich takich ptaków jastrzębiowatych dziób jest wysunięty do przodu.
Głosy leśnej zwierzyny, a właściwie pokaz ich wabienia, zaprezentował pan Marcin Bobola z Koła Łowieckiego Ponowa Krosno.
Zacznę od takiego najpopularniejszego instrumentu. Jest to tak potocznie nazywany predator, miechowy wabik, ekstremalnie skuteczny, jeśli chodzi o polowania na lisy. Bardzo głośny, imitujący kniazienie zająca i to jest taka pieśń, bo to nie jest jednostajne wabienie, to jest taka pieśń imitująca zająca w ucieczce, złapanie go przez drapieżnika i walkę jego z drapieżnikiem, no i niestety później śmierć jego.
Na zakończenie części bardziej oficjalnej odbyły się konkurs terenowej oceny poroży jeleni oraz mistrzostwa w naśladowaniu głosu jelenia. A kolejne zagórskie rykowisko zapewne w przyszłym roku. Do zobaczenia.
Ой, вінко, вінко, вінко червеноє, ой, вінко, вінко, вінко червеноє, я тя буду, вінко, пити, доки буду в світі жити. Ой, вінко, вінко, вінко червеноє, я тя буду, вінко, пити, доки буду в світі жити. Ой, вінко, вінко, вінко червеноє. Ой, дубе, дубе, дубе не рубаний, ой, дубе, дубе, дубе не рубаний, хто тя буде дубе рубать, як я пойду рекрутовать. Ой, дубе, дубе, дубе не рубаний. Будеш шуміла панувати, гей, панувати, плакати, як я піду в сиру землю, гей, в сиру землю лежати, в сиру землю, в сиру землю, гей, в сиру землю плечима, і з чорними, і з чорними, і з чорними очима. В сиру землю, в сиру землю, гей, в сиру землю плечима, і з чорними, і з чорними, і з чорними очима.
tvPodkarpacie.pl.